W dzisiejszym odcinku podsumujemy sobie mój publiczny portfel I K E i I K Z E, co kupiłem, co sprzedałem i co słychać w spółkach. O tym wszystkim właśnie w dzisiejszym odcinku. Muszę też wylać żale na temat obecnego kształtu rynku i tego, jak polityka i duże fundusze niszczą nas, małych akcjonariuszy. I od tych negatywnych tematów właśnie zaczniemy, ale najpierw zacznę z przyjemnością, bo wspomnę, że partnerem odcinka i kanału jest X T B, które przeczy tym wszystkim negatywnym emocjom, robiąc co tylko może, żeby na rynku polskim inwestorom było lepiej. Inwestowanie za darmo do miesięcznego obrotu stu tysięcy euro, konta emerytalne, brak prowizji przy przewalutowaniach. Jest tego naprawdę sporo, a będzie w przyszłości zapewne jeszcze więcej, dlatego polecam konto w X T B dla początkujących. Dodam, że warto wpisać kod referencyjny FINANSOWATV, by dostać darmowy kurs inwestowania. A teraz przejdźmy do dalszej części odcinka i na początku już tak fajnie nie będzie. Trzy przykłady, dlaczego X T B stoi w kontrze. Dwa z Twittera czy tam Xa, a jeden od samego ministra finansów Andrzeja Domańskiego. I może od tej najmniej bulwersującej sprawy zaczniemy, bo nie pierwszy raz dostaliśmy obietnicę zmian w podatku Belki. Never ending story. Nie wrzucę tutaj, e, przerywnika muzycznego, pewnie znacie tą piosenkę, ale ze względu na prawa autorskie sobie daruję. Ale który to już raz? Na majówkę mieliśmy dostać te zmiany i co? I, i nic. Nie żebym jakoś mocno, e, był zachwycony tymi zapowiedziami, wręcz wiedziałem, że i tak nic się z tym nie stanie. Ale to wieczne zawodzenie zaczyna być już powoli irytujące. Już nie w kontekście tego, że oczekuję tych zmian, a w kontekście niepewności. Tak naprawdę my nie wiemy, czy nie zapłacimy przypadkiem więcej jako inwestorzy w przyszłości. No ale okej, dostaliśmy trzeciego czerwca na Europejskim Kongresie Finansowym w Sopocie informację od Dariusza Adamskiego, dyrektora Instytutu Finansowego o tym, że cytując, rozwiązania dotyczące zmian w tak zwanym podatku Belki są przygotowane, czekają tylko na ogłoszenie przez ministra finansów. Ale to znowu jest prawdopodobnie wodzenie za nos, bo do dzisiaj jeszcze tego nie dostaliśmy. Zostawmy to, bo dalej jest gorzej. Otóż stosunek do inwestorów indywidualnych spółek notowanych na giełdzie. Tutaj cytując wpisy z Xa, no jest słabo, jest po prostu słabo, ja jestem naprawdę zażenowany, kiedy spółki po prostu wodzą nas za nos, a finalnie stwierdzają, że rozmawiać to one chcą tylko z największymi. Więc jeśli nie zarządzasz funduszem, to nawet nam głowy nie susz i nie zawracaj, że coś chcesz od nas, bo nie ma to większego sensu. Strasznie słabe, szczególnie patrząc na sytuację sprzed kilku dni w spółce Kogeneracja. Najpierw informacja o tym, że do spółki napłyną ogromne pieniądze, no i fajnie, kurs do góry, bo wszyscy spodziewali się ponadprzeciętnej dywidendy. Ale zaraz potem mamy spotkanie w spółce, na którym są inwestorzy, którzy dowiadują się, że jednak to nie będzie tak kolorowo, bo my z tą kasą będziemy musieli zrobić coś innego, po prostu ją wydać, ale nie na dywidendę. Teraz pomyśleć, że w spółce Dadelo, o której wspomniał Radek Chodkowski, nie zaprasza się małych inwestorów, a jakaś informacja tego typu wypływa właśnie dziwnym trafem na takim zamkniętym spotkaniu tylko i wyłącznie dla wybranych, tych największych. No przecież to jest jawne walenie inwestorów w głowę maczugą. No nie mam po prostu ładnych słów na to określenie, a nie chcę przeklinać. Jak można oczekiwać od rynku kapitałowego w Polsce, że będzie się rozwijał, jak spółki same go zwijają, właśnie takimi zachowaniami? Szczerze neguję takie zachowania, mimo że na walne zgromadzenia to ja za często nie jeżdżę. Ale są tacy, którzy chętnie by się wybrali, a nie mogą. No i w tym samym tonie trzecia informacja, to już naprawdę ręce opadają. Kongres Relacji Inwestorskich, Stowarzyszenia Emitentów Giełdowych, nie wiedziałem w ogóle, że takie coś istnieje, no ale jak najbardziej tęgie głowy kreują tam jakiś kształt tego, jak wygląda regulowanie spółek i spoko. Natomiast jeśli pada pytanie o likwidację raportów kwartalnych i ponad pięćdziesiąt procent głosujących chce ich likwidacji, to już naprawdę nie ma się co łudzić, że każdemu zależy na zdjęciu łatki bananowej giełdy z G P W. To już nawet nie wymaga ani komentarza, ani nerwów. My dopiero kilka dni temu dostaliśmy raporty roczne za dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, a mamy już czerwiec. Spółki z G P W są po prostu jakieś opóźnione w rozwoju, a w Stanach to my kończymy podsumowywać już pierwszy kwartał i zaraz ruszamy z drugim, bo mamy prawie połowę czerwca. Do przemyślenia dla Was. My przejdźmy do lepszych rzeczy. Zobaczmy, co w spółkach portfelowych. Najgłośniej ostatnio jest o C D Projekcie. Głównie ze względu na Wiedźmina czwartego i pokazy technologiczne, które naprawdę robią wrażenie. Serio grałem w bardzo mało gier w życiu, ale ostatnio grałem w Red Dead Redemption dwa i poprzeczkę mam rzeczywiście ustaloną naprawdę wysoko, bo uważam, że ta gra to jest swoisty majstersztyk. Ale tutaj jestem zachwycony i jako niedzielny gracz czuję potrzebę po prostu ogrania tego tytułu, mimo że w, chyba w swoim życiu przeszedłem może ze dwie, trzy gry w całości. Dodatkowo dostaliśmy też informację o dostosowywaniu Cyberpunka do konsol Nintendo Switch dwa. No i co ważne, to nowe Nintendo jest reklamowane razem z grą od Redów. To spowodowało dwa dni solidnych wzrostów, ale już mniej więcej od ponad roku C D Projekt jest w trendzie wzrostowym, przynosząc stopę zwrotu w wysokości dziewięćdziesiąt pięć procent. W tym wszystkim pytanie brzmi, czy dowiozą, bo jeśli tak, to będzie, wydaje mi się, że przyjemnie. Jeśli natomiast powtórzy się sytuacja z dwa tysiące dwudziestego roku i Krzysiek Ibisz podczas premiery Cyberpunka e, nie będzie miał już takiej tęgiej miny, no to kolorowo niestety nie będzie.
W maju wyniki pokazało też P Z U i powiem szczerze, że naprawdę jest dobrze. Jestem mocno zaskoczony tym, jak radzi sobie spółka, ale odchodząc od wyników, to planowane jest połączenie z Pekao S A. Proces rozpocznie się od przekształcenia P Z U w holding i przeniesienia jego działalności operacyjnej do nowej spółki zależnej. Finalizacja całej fuzji jest przewidziana do końca czerwca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, a najważniejsze cele i skutki fuzji to uproszczenie struktury grupy i poprawa efektywności działania, uwolnienie od piętnastu do dwudziestu miliardów złotych nadwyżki kapitałowej, między innymi dzięki zastosowaniu tak zwanego duńskiego kompromisu i zmianom regulacyjnym, zwiększenie potencjału kredytowego nowej grupy o dwieście miliardów złotych, zachowanie marek P Z U i P K O, wzrost atrakcyjności giełdowej, nowy podmiot ma mieć większą kapitalizację i płynność, chociaż nie wiem, czy to jest potrzebne, bo tutaj już jest i tak bardzo dobrze. Wspólna strategia dotycząca oczywiście Alior Banku, szczegóły mają zostać tutaj w tym przypadku podane później, a nowa struktura ma przynieść korzyści akcjonariuszom, poprawić dostęp do kapitału dla gospodarki i zwiększyć zdolność inwestycyjną grupy. No i całość brzmi dobrze. Pytanie, jak wyjdzie w praktyce. I choć na początku powiedziałem kilka niemiłych słów na temat polskiego rynku, to teraz przyznam, że jest to kolejna fajna ciekawostka, o której y, mówię w ostatnim czasie i ma miejsce na naszej giełdzie, którą możemy obserwować i po prostu przerabiać w praktyce. Bo na przykład na takim rynku amerykańskim nieczęsto się to zdarza, że mamy po prostu spółkę, która jakieś takie rzeczy przechodzi. Dalej mamy Synektika, w którym kolejne kontrakty na maszyny wpadają, a do tego na Kongresie Naukowym w Łodzi po raz pierwszy w Polsce zaprezentowano system robotyczny Da Vinci Single Port, czyli nową generację robota chirurgicznego, którą właśnie Synektik w naszej części Europy dystrybuuje. System znajduje zastosowanie między innymi w urologii, ginekologii, otolaryngologii, torakochirurgii i chirurgii ogólnej. Ja Synektik dokupowałem w marcu, ale na ten moment jeszcze chętnie bym dokupił kilka akcji do portfela. Dokupiłem natomiast Kruka, który wydaje się tani w dalszym ciągu i niezagrożony. Tak mi się przynajmniej wydaje. Co prawda możemy się spodziewać jeszcze odpisów z tytułu hiszpańskich aktywów, ale generalnie to nic złego się w spółce po prostu nie dzieje. Przyznam, że dziwię się kursowi spółki, bo WIG dwadzieścia naprawdę dobrze radzi sobie w tym roku, a Kruk no zdecydowanie gorzej. Przy obecnej cenie w dalszym ciągu zastanawiam się nad zakupami, mimo że ostatnio dokupiłem szesnaście akcji po trzysta dziewięćdziesiąt jeden złotych. Zapowiedziana też została dywidenda, no i na długi termin to według mnie jest to spółka, którą rzeczywiście chcę mieć w portfelu. Największą pozycją w portfelu natomiast zostaje X T B, w której mam blisko czterdzieści tysięcy złotych. pięćset akcji, które mam, spowoduje, że dostanę obecnie najwyższą w życiu dywidendę nominalną jednorazowo. Spółka też ostatnio wybiła swoje A T H na poziomie powyżej dziewięćdziesięciu złotych, No i mieliśmy bardzo dobrze obsłużone A B B, bez dużych spadków, które wcześniej nam towarzyszyły. Do tego spółka mimo wszystko straciła od tego czasu na wycenie i spadła już poniżej osiemdziesięciu złotych. A warto przypomnieć, że jeszcze jest kilka dni do tego, żeby załapać się na dywidendę. Zastanawiam się, co będzie po dywidendzie, w którą stronę pójdzie rzeczywiście kurs, bo tak naprawdę zastanawia mnie, kiedy zobaczymy nowe produkty, które mogą być dużym katalizatorem dla kursu. Ten z kolei może zakręcić się po raz pierwszy w okolicy trzech cyfr. Dajcie znać, co wy o tym sądzicie, bo mnie rzeczywiście jeszcze jeden zakup przed dywidendą korci. Moje dwa ananaski, czyli Tekst i Toya. E, tekstu nie śledzę, czekam na raporty kwartalne, żeby zobaczyć, co tam się rzeczywiście wydarzyło i co będzie dalej. Obecnie spółka daje zarobić dwanaście procent, natomiast jeszcze lepiej, bo blisko dwadzieścia procent to Toya. Pierwsza euforia była po dobrych wynikach, natomiast ostatnio dostaliśmy informację o skupie akcji własnych, który jest dość absurdalny. osiem złotych za akcję, co było tylko nieznacznie wyższą ofertą, e, od kursu, który bardzo dobrze się zachowywał. Dodatkowo spółka chce zakupić dziewięć milionów osiemset pięćdziesiąt tysięcy akcji, co odpowiada ponad trzynastu procentom liczby głosów na walnym zgromadzeniu. Ja osobiście akcji nie oddaję na ten moment i zakładam, że skup skończy się takim zupełnym fiaskiem, bo cena oferty wydaje się mocno zaniżona. Poczekam, co zrobić z tą pozycją, ale tak jak w przypadku tekstu, obie te spółki to pozycje bardziej spekulacyjne niż długoterminowe. Natomiast przejdźmy jeszcze do Mobruku. Dziś się na ten temat nie wypowiem, natomiast wrócę do tego tematu w jednym z następnych odcinków, bo jest on strasznie ciekawy. Tutaj czekamy na wyroki. Na razie zapadły te mniej ważne, a ten najważniejszy to wydaje się, że właśnie nadchodzi. Jest jeszcze Big Cheese, który czeka na drugą połowę roku dwa tysiące dwudziestego piątego i premierę tak naprawdę Cooking Simulatora drugiego. Na ten moment kompletnie nie obserwuję, co tam w spółce wewnątrz się dzieje, ale z ciekawostek to ma być kolejne D L C Barbecue, premiera w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, Cooking Simulator V R w świecie Robloxa z premierą na przełomie dwudziestego piątego i dwudziestego szóstego roku, czy chociażby Cooking Simulator Mobile. Wyniki finansowe natomiast zaliczyły solidny spadek, ale to przez brak dochodów z tytułu umowy z Game Passem przede wszystkim. Jednak sytuacja finansowa jest stabilna i w zasadzie to wszystko, co z takich spółkowych rzeczy mam. Odnośnie zakupów to mam gotówki całkiem dużo i wykorzystam ją pewnie w najbliższej przyszłości, ale do tego nagram oddzielny odcinek w najbliższym czasie. Obecnie z dywidendami jest tak, że jest na razie ich niedużo. W maju wypłaciła je P C C Rokita, która finalnie zwiększyła swoją dywidendę na wniosek głównego akcjonariusza. No i Asbis, który jako pierwsza spółka w tym portfelu spłacił się z samych dywidend. Łącznie wpadło dwieście osiemdziesiąt złotych, a Asbis to niestety tylko i wyłącznie mała pozycja, więc te sto procent osiągnął, ale Nie jest to jakiś znaczący wynik tego portfela. Natomiast pamiętajcie, że jeszcze mamy czerwiec i w czerwcu już zaczną się obfite dywidendy i wystartuje sezon dywidendowych sianokosów. To, co się jeszcze wydarzyło po stronie sprzedaży, to wyrzuciłem I M S z portfela, głównie przez zmianę polityki dywidendowej spółki, która, e, chwilę wcześniej została dopiero co uchwalona. Wynik z dywidendą to prawie sześćdziesiąt dziewięć procent w nieco ponad dwa lata. Mogło być trochę więcej, ale całkiem przyjemnie wszystko i tak wyszło. Szkoda tylko, że taka mała pozycja. No i trochę mi szkoda tej ekspozycji, ale mam już na to pomysł, o czym opowiem w innym odcinku. Jeśli mowa o stopie zwrotu, to wzrosty X T B czy, e, C D Projektu ostatnimi czasy pozwoliły trochę pójść do góry. Obecnie od początku roku jest to trzynaście procent, jest to gorzej, e, niż indeksy, ale w dłuższej perspektywie od początku istnienia portfela jest to sto dwadzieścia siedem procent stopy zwrotu. Przypomnę, że cel to dwieście tysięcy złotych na koniec roku o wartości portfela i obecnie jest to ponad sto siedemdziesiąt cztery tysiące, natomiast chwilami było to nawet sto osiemdziesiąt tysięcy, tylko spokojnie, cel nie jest ambitny, bo tak naprawdę zostały mi jeszcze dwa pełne limit I K E do końca roku, więc prawdopodobnie bez problemu uda się ten limit całkowicie wypełnić. Jeśli nie oglądałeś, to kliknij koniecznie w ten odcinek i zobacz, jakie spółki kupowałem lub obserwowałem w ostatnim czasie, a ja się żegnam i do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!